Jestem z Krakowa. Pierwsze pytanie mam takie, w ogóle nie wiem, czy Gabryś poznajesz po głosie?
Nie.
Nie poznajesz? O, to powiem ci, że kurde słabo. No, yy, wiesz co, ale pewnie kurde odezwały się jakieś demony przeszłości, czy nie bardzo?
No nie wiem, opowiadaj.
No. Wiesz co, to może na wstępie powiem, że taki wizerunek twój kreowany w internecie, to co pokazujesz, z rzeczywistością moim zdaniem nie ma zupełnie nic wspólnego. Ten fajny, taki miły Gabryś, ziomeczek, taki lekko gapowaty, to ten równy ziomeczek nie ma nic wspólnego z kreacją, która jest w rzeczywistości. Kurde. Człowiek nagina wszelkie zasady, wszelką moralność pod siebie, pod daną sytuację. Pomyślcie sobie, pomagałem temu człowiekowi blisko pół roku, mieszkał u mnie, pomieszkiwał, dałem, dawałem mu jeść, pić i tak dalej. No, wymaga to na pewno sporego poświęcenia, żeby wziąć obcą osobę pod, pod swoje skrzydła. Po czym za jakiś czas powinęła mi się noga. Nie będę tam mówił, o co chodzi, pewnie większość wie. Typ nie wysłał nawet kurwa pięćdziesiąt złotych na wypiskę. Ani kurwa dosłownie nie zadzwonił do moich starych, nie zapytał, co słychać, co jest grane w ogóle ze mną. Tragedia. No dla mnie zero moralności i tak jak mówię, ten wizerunek z rzeczywistością nie ma nic wspólnego. Facet nie umie załatwiać swoich spraw, kurwa nie rozliczył się z moją firmą nawet. Nakręciliśmy mu klip, który zarobił pewnie kupę siana, bo kurwa ruchy mają tam sporo wyświetleń. Facet do tej pory nie rozliczył się z, z firmą za ten teledysk. No kurwa namieszał po prostu, przyszedł tutaj, popalił mosty, spierdolił gdzieś do przytułku dla bezdomnych i tyle typa było widać, kurwa. Nie, po prostu dramat, brak słów do, do, do człowieka. Jeśli chodzi o moralność, to jest na najniższym poziomie.
Hmm. Hmm. To się kurwa dowiedzieliśmy. Ja pierdolę.
No, a czemu tak, Gabryś, nic nie powiesz?
Nie no, y, bo teraz już y, wiem, y, z kim rozmawiam.
No, no, w końcu mi miło, no szkoda, żebyś nie wiedział.
No i co, przecież, przecież nigdy nie unikałem kontaktu z tobą.
<clears throat> Nie unikałeś, a gdzie byłeś przez ostatnie trzy lata? Gdzie byłeś, stary, kurwa, jak, jak, jak odsiadywałem wyrok, kurwa? Ja w, two- ja w trudnej chwili wyciągnąłem, kurwa, serce jak na dłoni, stary. Wziąłem cię pod swój dach, kurwa, wiesz, nigdy się nie przelewało, ale kurwa to, co mogłem, skromnie pomagałem długi czas.
No ale stary, przecież
Z- zjeździliśmy Polskę wzdłuż, wszerz, kurwa, no.
inaczej, ja się przecież znasz mnie, jak z tego co mówisz, to mnie znasz. I co, nie chciałbym się z tobą rozliczyć, jakbyś się odezwał?
Ale to ja mam, kurwa, chodzić za rozliczeniem swoich spraw, czy ty powinieneś to załatwiać, stary?
No ale stary, przecież sam mówisz, że cię nie było.
Nie było mnie przez jakiś czas.
No,
Jestem już, kurwa, dobre półtorej roku z powrotem.
no to czego się nie odzywałeś przez te półtora roku, tylko teraz dzwonisz?
Ale a telefon działa w jedną stronę? No
Nie, w
No nie.
powiedz mi, stary, no kurwa, jak miałeś potrzebę, to telefon napierdalał non-stop.
dwie strony, ale przecież... Dobra, no to słuchaj, nie ma sprawy.
Dzwoniłeś do mnie, nieważne czy była pierwsza w nocy, czy trzecia.
Złapiemy się, przegadamy. Przecież wiesz, że je, jeśli... Przecież wiesz, że ja zawsze oddaję pieniądze, jeśli komuś wiszę.
No wiesz, wyjebane ma na pieniądze, tu chodzi bardziej o zasady, o, o wiesz, o, o... Mnie zabolało najbardziej to, kurwa, stary. Wylądowałem tam, gdzie wylądowałeś, miałeś pełną wiadomo, wiedzę o tym, nie pomogłeś mi w najmniejszym stopniu. Nie zadzwoniłeś nawet do moich starych zapytać, kurwa, co u mnie, stary. To jest...
Ty kurwa mówisz, że ja pałą jestem. Ja pierdolę. Dramat kurwa.
No... Z tym się nie zgodzę, wiesz, Szeliego poznałem na tyle, ile poznałem, ale dla mnie jest sto procent bardziej prawdomówną osobą, kurwa, od ciebie.
Aj, stary, czy... ale powiedz mi, czy... czy, czy...
Naprawdę,
Aha.
no, nie znam typa na, na, wiesz, tak jak ciebie, bo, kurwa, spędziliśmy ze sobą w kurwę czasu i od, wiesz, od tamtej pory mówię, spalony, kurwa, most, zero, kurwa, kontaktu, zero nic, kurwa. P R, który, kurwa, wykorzystujesz, stary, to jest, to jest farmazon i, kurwa, nic więcej, nie?
Aha, aha.
To wiesz, mógłbym
Mhm.
No, także szacuneczek kurwa.
przytoczyć setki, setki, kurwa, wiesz, nie wiem, czy pamiętasz mnie, pamiętasz, stary, jak poprosiłeś, poprosiłeś yy, o jedną rzecz, bo prosiłeś o wiele, ale poprosiłeś mnie o napisanie książki.
Od chłopaka z podwórka, dla chłopaka z podwórka.
I wiesz, tak się złożyło, że ja dotrzymuję, stary, każdego, kurwa, słowa, które, które, które yy, napisałem tą książkę, tylko że, kurwa, no opis tych sytuacji, które przeszliśmy, koncertów, które, kurwa, nie, no w ogóle, wiesz, to, co spędziliśmy razem, to w człowieku z tego opis tych sytuacji to wyszedł jeden wielki pierdolony dis. Kurwa, człowieku, Rysiek Peja z Jackiem, ten dis, kurwa, nie trwał tyle, ile, kurwa, ta książka. Nie wiem, jak chcesz, mogę ci do...
To ja mogę być wydawcą tej książki. Możemy wydać, ja zapłacę za to. Nie ma problemu.
No możemy śmiało. Mam na to, stare dowody we wszystkich, kurwa, we wszystkim, wiesz, świadków, zdjęcia, filmy, kurwa, no. Zresztą, kurwa, wysłałem ostatnio koleżce tam film, to, to no jest beka, no kurwa, Gabryś by w chuj siana dał, żeby, kurwa, ten nakład wykupić sam dla siebie i, i, i żeby, kurwa, pokasować swoją przeszłość, bo, kurwa, nie wytłumaczył się z niej. Ja kiedy musiałem stanąć pod ścianą, te problemy rozwiązywałem. Ten człowiek nie robił tego i to mi się, kurwa, w nim najbardziej nie podoba i dlatego stąd mój telefon, bo znam jego wizerunek, wiem,
Przykre w chuj.
Ale słuchaj, ale o dobra, jak już tak gadasz, to, to przecież też y, wiesz, jak ja miałem ciężko.
jak, do czego ten człowiek jest zdolny.
Przecież z, sam mówisz, że mnie znasz, to mnie znasz, czy mnie nie znasz?
No znam, no właśnie i mówię, kiedy ty miałeś ciężko, tak, i co się wtedy stało?
No i co, ja nie miałem ciężko? No to stary, po pierwsze, chcesz się złapać, pogadać, to się złap i pogadaj, a nie teraz dzwonisz i y, jakieś brudy na, kurczę, wizji robisz.
Pojawił się, kurwa, ziomeczek, który wyciągnął do ciebie, stary, dłoń. No bo, stary, trzy lata się nie odzywałeś, kurwa. Tak jak mówię, telefon działa w dwie strony, nie było cię stać na rozmowę, na nic, stary, do, do...
A ty się do mnie odzywałeś? A ty gdzie byłeś, jak ja byłem w, w przytułku, sam mówisz o tym?
No kurwa, sam wiesz, gdzie byłem, nie?
Wtedy, co się wtedy stało?
To czemu ty się nie odzywałeś?
Ty wyjechałeś, wyjechałeś, zostawiając burdel, zostawiając niepozałatwiane sprawy, stary.
Ziom, telefon działa w dwie strony. Złapiemy się, przegadamy. No to spoko, to pierz brudy, jak jesteś taki sztywny, to teraz kurwa rób dalej jakieś kurwa tego.
Gość, gość pojawił się, stary, w moim życiu. Pojawił się w moim życiu, naobiecywał kwadratowych jaj. Mieliśmy kręcić, kurwa, stare teledyski, kurwa, mieliśmy mieć, kurwa, na to w chuj siana. Gość poleciał takim łukiem, że nie widziałem takiej psychodelii nigdy w życiu.
No, no i widzisz, i taka prawda.
Różne rzeczy widziały moje oczy, ale kurwa takiej psychodelii i takiego,
A to prawda, że masz żółte papiery? Tak
Nie, nie mam
kurwa,
słyszałem.
żółtych papierów.
Tak słyszałem.
takiego braku moralności nigdy.
Hmm.
Tak pytam, po prostu.
No. W Rzeszowie narobił jakiegoś dziadostwa, gdzieś tam już się nie pokazuje. W Krakowie wiadomo, kurwa, no dużo osób, mógłbym wiele sytuacji przytoczyć.
Stary, gdzie się niby nie pokazuje?
W Rzeszowie słyszałem, że narobiłeś tam jakiegoś dziadostwa, masz tam jakiś, jakiś swój.
A no to słyszałeś.
Mam nadzieję, że stary w Łodzi, bo kurwa dzięki mnie tam jesteś. Poznałem cię z ziomeczkami i miałeś tam punkt zaczepienia też dzięki mnie. Mam nadzieję, że tam chociaż nie narobisz jakiegoś kurwa chujostwa, bo
To prawda, ale powiem ci, że zawsze o tobie dobrze mówiłem i teraz już nie wiem, co mam o tobie myśleć.
no. Gabryś, ja mam bardzo mieszane uczucia, bardzo dużo jest napisanych rzeczy w książce, o którą mnie poprosiłeś. Mam nadzieję, że ludzie się o tym dowiedzą, bo, bo bez kitu, bez kitu ja traktowałem cię z równego poziomu, nie traktowałem cię jako kurwa artysty, traktowałem cię jak ziomka, jak, jak kurwa w pewnym momencie przyjaźniliśmy się dosyć mocno.
Ja ją wydam. Ja dam pieniądze, wydamy tą książkę. Skoro ja jestem pałą bitą, kurwa.
Ty kurwa człowieku, wiesz, splunąłeś mi pod nogi i
No ale powiedz teraz szczerze na wizji, ja cię źle traktowałem tak, jak się przyjaźniliśmy?
ty, a kurwa dobrze? No stary, no zresztą wiesz, mówię, to wszystko jest, jest, jest dużo rzeczy jest opisanych, najlepiej sobie to przeczytać, bo ja tak kurwa z pamięci też niestety kurwa jeszcze blanta zajarałem niedawno, nie, nie, nie mogę wielu rzeczy przytoczyć i, i wiecie jak jest, ale, ale tak jak mówię, ten wizerunek to jest tylko czysta kreacja. Ja absolutnie się z tym nie zgadzam, żeby kurwa, wiesz, Piotrka, Piotrek tracił kurwa yy, gdzieś, gdzieś swoje dobre imię przez typa, który jest po prostu krętaczem i, i tak jak mówię, przyjechał tutaj, yy, naobiecywał kwadratowych jaj, zostawił spalony most, kurwa, i, i tak jak mówię, w momencie jego trudnym ja mu pomagałem.
Ale chwileczkę, mówisz, że, że, mia, że miałem plany, żebyśmy zarabiali pieniądze, robili teledyski, tak?
On nie pomógł mi w moim trudnym ani...
No i stary, gdzie okłamałem?
Tak, dużo poświęciłem, wywróciłem życie do góry nogami.
Miałem plany, chciałem. To, że nie umiem, a, albo potem mnie nie było, byłem w przytułku i albo się leczyłem, to stary, to, to przecież to jest, to jest, stary, to jest to po prostu życie moje.
No, <laughs> no, twoje życie, ale kurwa pamiętaj, że życia potrafią się spotykać i wywierać jakiś kurwa wpływ, rezonować.
No i, ale ja przecież nie mam problemu, żebyśmy się spotkali.
I ty, ty, no tak, ale też widzę, że masz teraz problem, żeby rozmawiać, więc to jest też zastanawiające chyba trochę, nie?
Bo dziwne jest, wiesz co, robienie w tym momencie, wiesz, Dzwonienie, żeby, nie wiem, co by książkę przypromować?
No, no kurwa, wiesz, nie, a chociażby, no kurwa, stary, każdy gdzieś w dzisiejszych czasach jest atencjonalny, kurwa. Niech się ludzie po prostu dowiedzą, co, co wiesz, jaki jest Gabryś naprawdę, jak potrafił, stary, zjeździliśmy Polskę wzdłuż wszerz, kurwa. Odjebałeś parę takich, kurwa, akcji, że po prostu to nie przystoi. Kurwa, wiesz dobrze, <laughs> nie wiem, byłem zawsze blisko kultury hip-hop, kurwa, dużo wkładałem w nią serca, a ty ją, ty, ty jesteś, stary, no,
Ale dobra, gadamy szczerze, mówisz teraz szczerze na wizji. Czy coś zrobiłem, że mówisz odjebałem, bo to brzmi jakby coś było niesztywnego.
no, co, co, co odjebałeś?
Sam fakt tego... Mogę ja się wtrącić?
No ty, a pierwsza sprawa, kurwa, hajs. Ty, ty moim, kurwa, tutaj ziomkom, stary, którzy, kurwa, chodzą do normalnej pracy, zarabiają, mają dniówki po sto pięćdziesiąt złotych. Ty za paliwo wisisz jakiś, kurwa, hajs, bo cię wozili po Warszawach, po Śląskach, kurwa, i gdzie ci się zachciało. Moi, kurwa, znajomi, stary, no.
Nie ma problemu, yy, każdemu oddam pieniądze, yy, yy, jeśli komuś wiszę.
Ale no dobra, nie ma problemu, no dobrze, teraz oddasz, teraz oddasz, ale kurwa, człowieku, nie kwapiłeś się, żeby w ogóle poruszyć ten temat, żeby się tu pokazać, żeby...
Ale czy kiedykolwiek uciekałem, żeby komuś oddać pieniądze?
A ja nie wiem, być
No to jak nie wiesz,
No skoro tyle nie oddałeś,
może, no nie wiem, nie znam.
to stary, nie nakręcaj takiej faski dziwnej.
skoro tyle nie oddał, to chyba kurwa coś tam jest.
No to wiesz, dobrze, tylko że kurwa, wiesz, chujowo chodzić za swoim, nie? Popatrz, co zrobiłeś, kurwa, z klipem Ruchy. Stary, zaplanowałem, nakręciliśmy klip szybko, sprawnie, wyszedł zajebiście moim zdaniem. Yy, kurwa, zapłaciłeś migarze, wziąłeś swoją działę dziwnie do podziału, kurwa, i Gruberowi, człowieku, ani grosza, prezesowi firmy. No kurwa, dla mnie to jest po prostu szmaciarstwo i nic więcej, stary, no.
Dobrze, bo tutaj <clears throat> y,
Rozumiem, ja też miałem trudne okresy w życiu, ale zawsze starałem się w nich zachować twarz. A wiesz, ty popatrz, za tobą chodzą demony, bo może się w twoim życiu zdarzyć, kurwa, taki telefon jak ten na przykład. I to pewnie...
Ale oczywiście, że, ale stary, przecież ja, ja się, wiesz o co chodzi? Ja totalnie mam demony ciągle w sobie, nad sobą, wszędzie są.
No,